Witam, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na 119. Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia, a dzisiaj w programie. Ministerstwo Zdrowia publikuje raport dotyczący procesu wdrażania opieki farmaceutycznej. Pilotaż szczepień w aptekach już w maju. Ministerstwo i Główny Inspektor Farmaceutyczny o zarzutach posłów. EMA o działaniach niepożądanych szczepionki AstraZeneca. Lekarze chcą większego dostępu do leków z hurtowni.
Partnerem programu jest portal leki.pl, rzetelne źródło informacji o leku dla Ciebie i Twojego pacjenta.
Bez wątpienia najważniejszym wydarzeniem dla środowiska farmaceutycznego minionego tygodnia było opublikowanie przez Ministerstwo Zdrowia raportu dotyczącego wdrożenia w Polsce opieki farmaceutycznej. Raport ten jest efektem prac zespołu do spraw opieki farmaceutycznej, jaki resort zdrowia powołał w lipcu ubiegłego roku. Raport ten jest dosyć obszerny, liczy sobie ponad 100 stron i przedstawia m.in. 7 propozycji usług w ramach opieki farmaceutycznej, które miałyby być wprowadzone do polskich aptek. W tym raporcie znalazła się także obszerna i bardzo szczegółowa analiza warunków finansowania tych usług, ich wdrożenia do aptek oraz warunków, jakie apteki musiałyby spełniać, aby te usługi mogły być w nich pełnione. Z informacji przekazanej przez Ministerstwo Zdrowia wynika, że pierwszą usługą, która ma zostać wprowadzona najpierw w postaci pilotażu do polskich aptek, będzie przegląd lekowy. W minionym tygodniu publikowaliśmy serię artykułów, które opisywały poszczególne zagadnienia z tego raportu i będziemy to robić także w kolejnym tygodniu, dlatego zachęcam do czytania portalu mgr.farm. Także w przyszłym tygodniu, dokładnie w piątek 16 kwietnia o godzinie 19:30 na fanpage'u portalu aptekarz.pl odbędzie się premiera webinaru dr Agnieszki Neumann-Podczaski, jednej z współautorek wspomnianego raportu. Opowie ona w tym webinarze o tym, w jaki sposób opieka farmaceutyczna może i prawdopodobnie będzie wprowadzana w polskich aptekach. W minionym tygodniu przedstawiciele rządu przedstawili plan rozszerzenia i przyspieszenia Narodowego Programu Szczepień przeciw COVID-19. Dowiedzieliśmy się m.in., że już w maju planowane jest uruchomienie pilotażu szczepień w aptekach. Początkowo ma to dotyczyć kilku do kilkudziesięciu aptek, a wszystko związane jest oczywiście z dostępnością szczepionki przeciw COVID-19.
Liczba aptek, które wezmą udział w tym pilotażu oraz finalnie w szczepieniach, będzie również uzależniona od liczby szczepionek, które będą trafiać do Polski. Jednocześnie podczas piątkowej konferencji prasowej minister zdrowia zapowiedział rozszerzenie grupy osób kwalifikującej do szczepień, m.in. farmaceuci, fizjoterapeuci oraz diagności laboratoryjni, którzy przejdą odpowiednie kursy przeszkalające, będą również mogli kwalifikować pacjentów do szczepień przeciw COVID-19, a te kursy cały czas trwają. Na ten moment mamy informację, że zostało już w nich przeszkolonych około 5000 farmaceutów. Na ten moment czekamy już tylko na rozporządzenie ministra zdrowia, które dokładnie określi i podkreśli to, że farmaceuci po tych kursach będą mogli również kwalifikować pacjentów do szczepień przeciw COVID-19. Ministerstwo Zdrowia oraz Główny Inspektor Farmaceutyczny w ostatnim czasie odpowiedzieli posłom, którzy mają zarzuty co do funkcjonowania inspekcji farmaceutycznej, a dokładnie chodzi tutaj o zarzuty dotyczące naruszania przez inspekcję farmaceutyczną tzw. konstytucji biznesu. Tego typu zarzuty stawiali m.in. posłowie z Parlamentarnego Zespołu do Spraw Polityki Lekowej. W tym celu m.in. wystosowali do Ministerstwa Zdrowia oraz Głównego Inspektora Farmaceutycznego tzw. dezyderat. No i na ten dezyderat resort zdrowia oraz GIF, czyli Główny Inspektor Farmaceutyczny Ewa Krajewska, odpowiedzieli. A przypomnijmy, że posłowie przede wszystkim zwracali uwagę na problem z interpretacją przepisów apteki dla aptekarza. Zgodnie z objaśnieniem Ministerstwa Zdrowia wydanym na wniosek Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców, zapisy apteki dla aptekarza nie powinny być stosowane do zezwoleń wydanych przed wejściem w życie tejże ustawy. Inspekcja jednak stosuje je przy postępowaniach dotyczących zmian w tych zezwoleniach. Ministerstwo Zdrowia, odpowiadając na zarzuty posłów, wskazało, że tego typu objaśnienia prawne nie są wiążące dla przedsiębiorców czy innych podmiotów prawa. Resort Zdrowia podkreślił też, że nie może wydawać inspekcji farmaceutycznej wiążących interpretacji przepisów. Jednocześnie sądy administracyjne rozpatrujące tego typu sprawy również różnie interpretują te przepisy. Na to samo uwagę zwróciła również Ewa Krajewska, główny inspektor farmaceutyczny, która również odniosła się do dezyderatu Parlamentarnego Zespołu do Spraw Polityki Lekowej i w tym kontekście odniosła się również do zarzutów, że niektóre postępowania inspekcji farmaceutycznej są inspirowane donosami korporacji aptekarskiej. Ewa Krajewska uznała tego typu sugestie i zarzuty za krzywdzące i niesprawiedliwe. Organizacje społeczne realizują swoje ustawowe, jak i statutowe uprawnienia, działając zgodnie z prawem powszechnie obowiązującym. Rolą Państwowej Inspekcji Farmaceutycznej jest umożliwienie realizacji tychże uprawnień poprzez np. dopuszczenie do udziału w toczących się postępowaniach. Jest to wyrazem realizacji zasad zapewnienia tzw. czynnika społecznego w postępowaniach administracyjnych.
W minionym tygodniu Europejska Agencja Leków przedstawiła podczas konferencji prasowej dotychczasowe wyniki analiz działań niepożądanych w formie incydentów zakrzepowych, jakie miały zdarzać się po szczepieniach pacjentów szczepionkami przeciw COVID-19 firmy AstraZeneca. Przypomnijmy, że z tego powodu w części krajów Unii Europejskiej m.in. wstrzymano szczepienia tą konkretną szczepionką, a dokładnie konkretnymi seriami tej szczepionki. Okazuje się, że Komisja do Spraw Bezpieczeństwa EMA, tzw. PRAC, doszła do wniosku, że nietypowe przypadki zakrzepic połączone z niską liczbą płytek krwi powinny być wymienione jako bardzo rzadkie skutki uboczne szczepionki. Tego typu działania niepożądane pojawiały się raz na 100 tysięcy przypadków szczepień w ciągu 2 tygodni od zaszczepienia. Dotyczyło ono głównie osób poniżej 60 roku życia. Mechanizm tego działania niepożądanego nie został do tej pory ustalony. Prawdopodobnie połączenie zakrzepów krwi i małej liczby płytek krwi związane może być z odpowiedzią immunologiczną prowadzącą do stanu podobnego, jak obserwuje się u pacjentów leczonych heparyną. Jednocześnie EMA potwierdziła, że ogólny stosunek korzyści do ryzyka stosowania szczepionki AstraZeneca pozostaje pozytywny i powinna ona nadal być podawana pacjentom bez żadnych ograniczeń. Nie ustają kontrowersje wokół projektu rozporządzenia, jakie Ministerstwo Zdrowia kilka tygodni temu skierowało do konsultacji publicznych. Chodzi o rozporządzenie, które rozszerza listę podmiotów, które mogą zaopatrywać się w leki bezpośrednio w hurtowniach farmaceutycznych. Samorząd aptekarski ostrzega, że tego typu rozwiązanie może ułatwić funkcjonowanie tzw. mafii lekowej, czyli z grup przestępczych, które nielegalnie wywożą leki za granicę. Tymczasem okazuje się, że Prezydium Naczelnej Rady Lekarskiej jest zupełnie odmiennego zdania i domaga się jeszcze większego dostępu lekarzy do leków bezpośrednio z hurtowni farmaceutycznych. Otóż według projektu w leki bezpośrednio z hurtowni będą mogły zaopatrywać się podmioty lecznicze, ale wyłącznie w zakresie produktów leczniczych, które mogą być wykorzystywane w tych podmiotach w celu zaspokajania potrzeb zdrowotnych ich pacjentów, stosownie do podmiotu i zakresu działalności tych podmiotów. Zdaniem lekarzy to ograniczenie jest nieracjonalne i niepotrzebnie utrudnia wykonywanie działalności zawodowej przez lekarzy czy lekarzy dentystów prowadzących praktyki zawodowe. Innymi słowy, lekarze chcą móc zaopatrywać się w leki w hurtowniach farmaceutycznych, nie tylko te leki, które są im potrzebne do bieżącej działalności, ale także wszystkie inne leki. Nie trudno się domyślić, że przeciwko takiemu podejściu będzie przeciwny samorząd aptekarski, a to zwiastuje bardzo ciekawą wymianę zdań i stanowisk podczas dalszego procedowania tego projektu rozporządzenia.
I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Tradycyjnie po więcej informacji i doniesień z rynku aptecznego zapraszam na portal mgr.farm. Zachęcam też tradycyjnie do lektury i prenumeraty naszego dwumiesięcznika, magazynu mgr.farm. Jest to największe w Polsce tego typu wydawnictwo dla farmaceutów, ma aż 120 stron, a za jego drukowaną prenumeratę można zyskać nawet 12 punktów edukacyjnych. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne farmaceutyczne podsumowanie tygodnia już za tydzień.